Hej, cześć, witajcie, z tej strony Błażej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku ocenimy sobie auto Fiata 126P, tak zwanego malucha. <clears throat> Więc jak zawsze sobie zaczniemy od tyłu. Na wstępie chciałam wam przypomnieć, żebyście zostawili suba, lajka i napisali jakiś ciekawy komentarz, co sądzicie o tym filmie. I z góry chcę wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za już 40 prawie subskrypcji na moim kanale. Dla mnie to jest niesamowita liczba, bo mam kanał dopiero od tygodnia, więc dla mnie bardzo dziękuję za tą liczbę. Także światła w maluchu są, myślę, że fajnie tutaj zrobione. Fajnie się tutaj świecą kierunkowskazy. Tutaj mamy <clears throat> od otwierania bagażnik, tutaj silnika tutaj z tyłu, bo tutaj bagażnik mamy z przodu w maluchach. Wentylatory, rejestracja tak fajnie samo zrobiona jak w każdym aucie. Tutaj mamy akurat rejestrację ze Słupska. Tutaj mamy zderzak tylny, ten czarny też fajnie zrobiony. Tutaj mamy ten taki <clears throat> boczny wywiew. Szyba tylnia też fajnie tutaj zrobiona. Tutaj koła, no koła troszkę gorzej, średniej zrobione, ale też fajnie tutaj ta felga taka od malucha, koło takie też malutkie, jak w maluchu to było. <clears throat> Oczywiście też mam malucha na swoim placu, mój dziadek ma jeszcze go w garażu, że czasami się nim przejadę w rzeczywistości. Tutaj lusterka też fajnie zrobione jak w takim prawdziwym maluchu, tylko że tutaj z dwóch stron, powinno być tylko z jednej. <clears throat> Chyba że ktoś by czasami sobie doczepiali, jeszcze w tamtych czasach lusterko dokupywali i doczepiali drugie. Klamka tak jak w maluchu, tak samo zrobiona. No i przód, lampy się ładnie tutaj świecą. Tutaj o klakson. Trochę jak w maluchu taki. No i światła fajnie świecą, długie akurat włączyłem. Kierunek z przodu też fajnie tutaj świecą. No i przód generalnie fajny. No, postać w Robloxie jest no, trochę wyższa od niego. Także myślę, że ocena auta z zewnątrz to będzie 8 na 10, bo auto jest fajnie zrobione. I przejdziemy sobie do środka. W środku plus kierownica się rusza. Gałka zmiany biegów, trochę kwadratowo i ciemno. No fotele tak jak w maluchu bez tego zagłówka. Tutaj mam ten wyświetlacz, ten taki schowek bardziej. No, przejedziemy się nim kawałek. Więc środek takie 5 na 10, chociaż za tą kierownicę to bym dał 6, 6 na 10 będzie dobra ocena, myślę. No i teraz przejedziemy się nim kawałek, gdzieś tutaj. Jego prędkość maksymalna to 110 km na godzinę, tak więc myślę, że prawidłowo. Tutaj mamy skrzyżowanie równorzędne. I na tym przejeździe będzie niedługo jeździł pociąg, jak możecie zobaczyć na Discordzie PCD, na kanale Sneak Peeks. Tutaj będzie jeździł pociąg, więc trzeba będzie się zatrzymywać i oglądać w prawo, w lewo, czy nie nadjeżdża pociąg, więc tutaj trzeba będzie się zatrzymać. Pociąg będzie na przykład jechał, trzeba będzie przeczekać i dopiero ruszyć.
No, auto to trochę wolno się zbiera, bo to maluch. Ale daje radę. No to jest auto to za darmo początkowe, więc tutaj nie ma też co się o nim tak rozpowiadać. Początkowe auto. Tutaj sobie pojedziemy na rondzie na Sławno i Karwice. Tutaj obok tego małego kościółka sobie przejedziemy. No ale jak widzicie, zarzuca nim, tym maluszkiem. No i tutaj w lewo sobie pojedziemy, albo w sumie możemy prosto pojechać. Prosto sobie pojedziemy, czy sobie skończymy. Także ocena ostateczna malucha to myślę, że 7 na 10, bo auto jest dosyć fajnie zrobione. Oczywiście to jest auto początkowe, które kosztuje za darmo, więc nic nie kosztuje. Także w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję serdecznie Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, napisać jakiś komentarz, co sądzicie o tym filmie. Także to by było na tyle. Do następnych filmów. No i cześć!